Witam. To, co właśnie kłuje was po oczach, to Witchaven. Gra RPG, taki bardziej survival RPG z 1995 roku. Tak właśnie kiedyś wyglądały RPG. I dzisiaj w ramach takiego, powiedzmy, odcinka, nie wiem, w jakiś tam sposób wyjątkowego, odprężającego, przynajmniej dla mnie, pokażę wam, jak kiedyś wyglądały takie gry. Konkretnie jest to gra, jak już wspomniałem, z 1995 roku, taki można powiedzieć pradziadek Skyrima wręcz, wypuszczona przez firmę Capstone Software, czy jakoś tak się to nazywało, a publikowana przez Intro Entertainment, no nie wiem, te firmy przypuszczalnie już nie istnieją. I tak jak powiedziałem, grafika naprawdę kłuje po oczach. Sterowanie też, muszę przyznać, że jest tutaj dosyć skomplikowane. To jest taki, można powiedzieć, dziadek Skyrima, dziadek Gothica, dziadek wszystkich różnych innych gier. Przybliżając lekko fabułę, mamy takiego naszego, ojejku, oj, lawa, takiego naszego, powiedzmy, dzielnego rycerza, który stwierdził, że on to idzie na wyspę czarownicy, żeby ją powstrzymać przed ściągnięciem na świat zła i demonów. No i w sumie jesteśmy tym dzielnym rycerzykiem, uzbrojonym tylko w sztylecik. I naszym celem jest ogarnąć to wszystko. Niby tak, niby experience. O, goblin, chyba goblin, nie wiem, jak to się nazywa. A dźwięk jakbym robił wino w Knights and Merchants. Zobaczmy, co tu jest. Generalnie wszystko jest. Mamy punkty życia, punkty pancerza, mamy księgę czarów, mamy eliksiry, mamy też teoretycznie... Ojejku. Też teoretycznie mamy poziom oraz punkty doświadczenia, ale w tej grze, jak do tej pory nie dopatrzyłem się możliwości... O, Morgenstern. Nie dopatrzyłem się możliwości zmiany... Ciekawe, czy tu coś jest. O, jest. Pancerz lekki widzę. Nie dopatrzyłem się możliwości rozdania jakichś punktów dla bohatera, czy zrobienia czegokolwiek więcej, więc punkty doświadczenia informują nas po prostu o jakimś tam rodzaju postępie w grze, jakiegoś rodzaju postępie. Natomiast poziom jest niczym innym jak mapą. O ile się orientuję, w Witchaven jest 34 mapy, które musimy pokonać, żeby dojść do tego, że tak powiem, gniazda tej całej wiedźmy, czy jakiej tam jest. Trzeba go w mordę loć. Do gniazda tej całej wiedźmy i ją powstrzymać. Co tu jest? A to mi się podoba. Mordobicie. To mi się podoba, a zmienimy broń na sztylet na chwilę. Bo nie będę przecież marnował Morgensterna, bo przyznam, już troszkę w to grałem wcześniej i ta gra się jednak, wiecie, w tej grze się poważniejsze uzbrojenie się zużywa, natomiast sztylet jest wieczny.
Widać piksele, właściwie wszystkie. No gra trochę straszy swoją grafiką, ale tak właśnie kiedyś wyglądał Skyrim. Ojejku, ale się rozpaćkał goblin. Mam jeszcze trochę pancerza, jest miksturka, ale na razie miksturki sobie zostawię na później. Mam jedną miksturę niebieską, to są mikstury. To są niebieskie to mikstury. Niebieskie to mikstury leczenia, natomiast... Boże, co sterowanie. Natomiast czerwona to mikstura odporności na ogień. Zobaczmy, co tu jest za drzwiami. O Jezu, szkielet ze ściany się rozpadł. O, jakiś pierścionek, adamantine ring. Ciekawe. Gra w całości po angielsku, co więcej gra w tej chwili już darmowa, to jest gra typu Abandonware, czyli darmowa. Można ją sobie pobrać ze stronki abandonia.com. Powiem tak, już to grałem oczywiście, żeby się zorientować, jak to działa, ale generalnie w mojej opinii, chociaż RPG jest trudny, naprawdę trudna gra, to jednak jest bardzo przyjemna, bardzo fajnie się przechodzi. Pomimo tego topornego wyglądu i pomimo tych topornych dźwięków, ogólnie topornego wykonania, tak wygląda skok. Tak kucnięcie. I nie możemy się za specjalnie rozejrzeć, ale pomimo tych wszystkich toporności, to jednak ta gra jest naprawdę, przyjemnie się w nią gra. Jesteś już martwy czy nie? No wreszcie. Pike Axe. Ciekawe. Ale wolę Morgenstern. Co tu jest? W każdym razie gra jest dosyć ciekawa. Jest przede wszystkim grywalna, czego pewnie wielu, że tak powiem, współczesnych graczy mających kontakt wcześniej z takimi grami, dziełami jak Skyrim, Dragon's Age i tym podobne. Przede wszystkim tam, gdzie jest naprawdę bardzo dobra grafika, dobre dźwięki i tak dalej, jakość przede wszystkim, no to dla takich graczy ta gra nie wydaje się być czymś pociągającym, prawda? Natomiast jeżeli ktoś lubi taką nostalgię, tam na razie właził nie będę, tylko na górę. Jeżeli ktoś lubi taką nostalgię, albo powiedzmy lubi takie gry retro, takie ciekawostki, no to zapraszam serdecznie, bo mi się akurat podoba. No ale ja stary Ramol jestem, 24 lata na karku i po prostu na takich grach się wychowałem w pewien sposób. Trzeba go w mordę loć. Ale obrywam. Przynajmniej tyle, że Morgenstern ma na tyle duży zasięg, że mogę podejść, walnąć i jeszcze się cofnąć. Jak to dobrze wymierzę oczywiście.
I teraz pancerzyk znowu mamy i trzeba użyć zaklęcia jakiegoś tam, o ile pamiętam. Zaraz. No, rączki. I teraz tak, F1 to jest zaklęcie strachu. O, Night Vision spell. I rzucamy zaklęcie. I już widzę wszystko. Generalnie powiem tak, jeżeli ktoś chciałby zobaczyć więcej tej gry, z góry mówię, ja nie mam nic przeciwko temu, żeby ewentualnie w to grać. A, nie, nie, biją mnie. Także jeżeli ktoś chciałby tego, że tak powiem, obejrzeć więcej w moim wykonaniu, to piszcie. Krótki miecz. Piszcie w komentarzach może, albo nie wiem, albo dajcie wyraz łapkami w górę, jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej Witchavena. To nie jest żaden wielki problem. Boże, co to się stało? Boże, co to się stało, że ja jestem prawie martwy? <laughs> W każdym razie to nie jest jakiś wielki problem, żeby w to grać. I myślę, że generalnie... Zaraz, tu muszę kucnąć, tak? O, tak. Zwój. Tarcza. Fajnie, tarcza. I... Tylko nie wiem, co ta tarcza daje. Ojejku. Tutaj są kolce, czyli trzeba tak przejść. U. Pancerz? Nie, wolę tam na razie nie iść. Nie opłaca mi się chyba marnować mikstury odporności na ogień. A ciekawe, co jest tutaj na górze. Ojejku. Jest! To jest taki stary można powiedzieć, screamer, tak? W Five Nights at Freddy's mamy screamery, które wyskakują, drą mordę i dostajesz zawału. A tutaj raz na jakiś czas pojawia ci się taka czacha i też nie bardzo wiadomo, co jest grane. Myślę, że się podleczę do 82. Nie jest źle. Aha, to mnie tak... Ej no! To mnie tak leje. A ja się muszę jeszcze cofnąć, bo nie wiem, czy wziąłem pierścionek. To, tak jak mówiłem, ja już trochę to grałem i pamiętam, co gdzie jest. Przepraszam troszkę. Wrócimy na górę, bo nie wiem, czy wziąłem pierścionek, który pozwala tam przejść. I jeszcze będę musiał... Wziąłem pierścionek, dobra. I jeszcze będę musiał tutaj zawalczyć z jednym demonem, zanim się stąd zabiorę. Bo generalnie cała gra polega na przechodzeniu kolejnych map i dotarciu, że tak powiem, na koniec, tam gdzie jest ta rzekoma wiedźma, do...
Noż kurde. A, ale mam to jakiś pentagram, to jest chyba mi potrzebne. Inaczej by nie wisiało w takim miejscu. Wow. Trafiony, zatopiony. No masz korbaczę. I powiem tak. Tutaj w tej grze nie mam niby ustawiania poziomu trudności, ale powiem wam, że w porównaniu... Aha, Morning Star is damaged, czyli rozumiem, że jest uszkodzony korbacz i niedługo się zużyje. O ile w tych Skyrimach, Dragon's Age'ach, jakichś wszystkich nowszych grach jest ustalanie poziomu trudności, to tutaj czegoś takiego nie ma. Ja się zapiszę lepiej, bo aż się boję, co się będzie działo. Nie ma poziomu trudności. Muszę zużyć miksturę odporności na ogień. Nie ma poziomu trudności, ale sama gra jest naprawdę bardzo trudna. Pijemy i... Chodź tu, dziadu, chodź tu, jak ci przywalę, to się złożysz jak scyzoryk szwajcarski. Uuu, aż się złożył. Teraz tak, na górę i tutaj będę musiał skakać. A, żebym nie spadł, nie spadł, nie. Nie. O, dobra, wlazłem. Mikstura, jak miło. To jest mikstura siły, to jest mikstura leczenia. O, ogr, czy nie wiem, czy troll. Morning Spear is useless. Wolę nie używać pickaxa, bo już odkryłem, że moja gra... Ach, moja, że z jakiegoś powodu Witchaven ma jakiś problem z dźwiękiem na moim komputerze i jak używam pickaxa, pickaxe to jest topór do rzucania, jesteśmy już na drugiej mapie. Jak go używam, to wtedy gra mi się wyłącza. I ogólnie jeszcze tutaj myślę, warto powiedzieć, że tą grę jej się nie da uruchomić na Windowsie. To jest gra pod system DOS i w tej chwili ja po prostu lecę na DOSBoxie. Tak po prostu i zwyczajnie. W inny sposób nie dało się tego uruchomić. Myślę, że tak do 15 minut to będzie optymalnie, żeby wam pokazać mniej więcej, jak to działa. Jak ta gra wygląda ogólnie. Jezu, Screamer. O, mój ulubiony Morgenstern, jak miło. Cep bojowy, zrób jak ja, kup se cep. Nie lubię goblinów. O, pancerz, pancerz, pancerz. Nie tylko. Mamy znowu 50.
Tu jest jakiś zwój. Tu są drzwi, tak? Czyli do tej sali dotarłem. I tu jest pierścionek. Ojejku. Demony. Znaczy tak mi się wydaje, że to są demony. Pewności nie mam. No weź, giń. Dobra, skończyli się. Pike Axe i to jest topór bojowy? Tak! No to mi się podoba! To teraz tutaj gdzieś chyba jeszcze coś minąłem. Jej, no tak. Tam był Morgenstern. Aż gubię się, włączę mapę. Tak, tutaj byłem, to teraz chyba tutaj. Mapa druga. Fajnie, fajnie. A, ścinam łby jak... Może to nie jest tak fajne jak Morgenstern, ale jednak w jakiś tam sposób działa. Tutaj są drzwi, tu są drzwi, a tu widzę leży miksturka. I żeby to nie było... Powiem tak, naprawdę łatwo się tutaj zgubić. Bo generalnie grając w to, sam doszedłem bez pomocy internetu na dodatek. Pułapka. Bez pomocy internetu doszedłem do trzeciej czy tam czwartej nawet z kolei mapy. I zajęło mi to kilka godzin tak naprawdę, bo trzeba się było rozeznać w tym, jak to działa. I, że tak powiem, odnaleźć się na tej mapie. Przedrzeć się przez te hordy, a nie rzadko zaczynać od nowa, bo zanim sobie przyswoiłem, że się muszę zapisywać, to jednak trochę czasu minęło. W tej grze nie ma autozapisu, tak jak jest, nie wiem, w każdej nowszej grze właściwie jest autozapis, tak? Nawet w Warcrafcie chyba w dwójce był już autozapis. Black Key needed, czyli potrzebny czarny klucz. O, demon. Weź ty mi z tym ogniem, a weź ty, a weź, a pójdziesz ty. Się złożył, dobra. Czyli potrzebujemy czarnego klucza. A czarny klucz jest gdzie? Nie wiem. Nawet przedwieczni, pradawni Indianie, czy najstarsi górale nie wiedzą, gdzie jest klucz. Tu już byłem, tu prosto, tu nieotwierane.
Jakieś schody. Istny labirynt. No ale to byłoby na tą chwilę wszystko, bo już zaplanowałem sobie, że będzie mniej więcej 15 minut i powiedzmy, że już jest. Jeśli na wszelki wypadek zapiszę. I powiem tak, jeżeli chcecie, że tak powiem, zobaczyć więcej tej gry, a ja na YouTubie, na polskim YouTubie jej nie ma, to ja bardzo serdecznie zapraszam, dajcie znać po prostu przez, nie wiem, przez łapkę w górę, przez komentarz najlepiej. Znaczy, no, przez łapkę w górę. Może tak, ja nie chcę żebrać, tak, ale po prostu, no, ale właśnie to robisz, Garanil. Po prostu, żebyście dali jakiś znak, jeżeli chcecie jeszcze Witchaven widzieć na kanale, a to jest, że tak powiem, tak w formie ciekawostki. No i jeszcze chciałbym tutaj nadmienić, że zapraszam na swojego Facebooka, jeżeli ktoś chce, to mam konto na Facebooku, po raz kolejny się przypominam, Garanil Złotousty, czy tak jak na YouTubie. No i jeszcze jest fanpage też Garanil Złotousty i na w obu tych miejscach, i na fanpage'u, i na stronie, i na fanpage'u, i na moim koncie na bieżąco umieszczam każdy kolejny filmik. Także jeżeli ktoś chce na bieżąco być nie tylko z subskrypcji, no to zapraszam. To by było na tyle. Dziękuję. Do widzenia.